Patrz komu ufasz, patrz komu ufasz. Patrz komu ufasz, patrz komu ufasz.
To jest mój rap, ziomek, to jest to życie, chłopie. Zdrać mnie po raz pierwszy, wypierdalaj życie potem, bo moje życie jest zupełną satysfakcją. Wasze życie jest do kitu, gangsterską animacją. Do śmiechu, każdy skurwiel zazdrości mi. Oni mnie traktują tutaj, jakbym jakiś obcy był. Nie rozumieją, że ta krew płynie we mnie. Nie dam się zmienić, bo zawsze taki będę i będę. Zawsze walczył, żeby dojść do szczytu. Jestem TOONY, a w Warszawie mówią na mnie byku. Jestem ten pierwszy zagraniczny rodak. Po polsku umiem więcej niż się masz jak ten Bora. Wam się nie podoba, że hajs się da zarobić z takim szwabskim niby Hannesem, który nie potrafi się ogolić. Morda w kubeł, bo wygląd mnie pierdoli. Patrz komu ufasz, bo w sercu nie ma woli. Oni mi zazdroszczą, nienawiść nimi rządzi.
Patrz komu ufasz, patrz komu ufasz.
Pierdolę wasz wyrok, bo każdy z was błądzi.
Patrz komu ufasz, patrz komu ufasz.
Czujesz smak tego życia, niesmaczny, bo gorzki.
Patrz komu ufasz, patrz komu ufasz.
Każdy mi zazdrości, robi to ze złości.
Patrz komu ufasz, patrz komu ufasz.
Wychowałem się na blokach, niemieckie familoki, tam gdzie rządzi bieda, żadne domy, jakieś złote płoty. I wiem, że jest tutaj inaczej, do kurwy nędzy. Zarabiasz, ale też wydajesz w chuj pieniędzy. Nieraz życie capi gównem, ale stać się na więcej, bo za pieniądz rodak ciebie tutaj zdradzi. Jebać tych frajerów, jak Eminem Benzino. Jesteś tylko szmatą, jak ty zmysły gówno, to jest rzeczywisty rap. Bo kłamstwo się nie zdarzy, zarób hajsu i masz więcej sosu niż jakieś kucharze. Pierdolić tą władzę, syf uliczny rządzi. Gamońska polityka, wasze rządzenie się kończy. Uwierz mi, jak powiem, że już nie będzie lepiej. Życie jest jak wjazd w złym kierunku do ulicy ślepej. Nigdy nie wiesz, czego się doczekasz. Patrz komu ufasz, w przyszłości albo teraz. Oni mi zazdroszczą, nienawiść nimi rządzi.
Patrz komu ufasz, patrz komu ufasz.
Pierdolę wasz wyrok, bo każdy z was błądzi.
Patrz komu ufasz, patrz komu ufasz.
Czujesz smak tego życia, niesmaczny, bo gorzki.
Patrz komu ufasz, patrz komu ufasz.
Każdy mi zazdrości, robi to ze złości.
Patrz komu ufasz, patrz komu ufasz. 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 Patrz komu ufasz, patrz komu ufasz.